Afera na całą Polskę z bankiem Pekao S A, tym z żubrem. Kolejny raz trafia do mnie zaświadczenie, gdzie w dwa tysiące trzynastym roku klient podpisał umowę kredytu na sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych, ustalając, że rata początkowa będzie pół na pół, składająca się z kapitału i odsetek, na oprocentowaniu pięć przecinek czterdzieści dziewięć. Kilka lat później oprocentowanie tego kredytu zmieniło się na ponad jedenaście procent i w racie kapitału klient spłacał niecałe dwieście złotych, sto osiemdziesiąt osiem, a ponad tysiąc czterysta złotych odsetek, czyli kosztów kredytowych. Dziś, kiedy jest praktycznie połowa kredytu, oprocentowanie wynosi siedem przecinek jeden, rata kapitału do spłaty to trzysta złotych, a odsetek dalej dziewięćset trzydzieści cztery. Ten klient zapłacił już dziewięćdziesiąt sześć tysięcy kosztów kredytowych, a spłacił dopiero czterdzieści sześć tysięcy kapitału tego kredytu. Ponieważ ta umowa podlega pod sankcję kredytu darmowego, klient może liczyć na zwrot poniesionych kosztów odsetkowych dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych oraz zwrot ubezpieczenia i zapłaconej prowizji. Przeanalizowałem już dziesiątki takich umów, a realizacje włącznie z przelewami na konto są na poprzednich filmikach. Jeżeli borykasz się z podobną niedysproporcją w racie, mogę przeanalizować bezpłatnie i Twoją umowę. Mariusz Pilarz.